Słowo! Eucharystia! Miłosierdzie! Wspólnota! Radość kapłaństwa!
Właśnie dzisiaj 36 osób, kochani, doświadczyło przyjęcia sakramentu bierzmowania i powiem wam szczerze, jest to dla mnie przepotężna radość. Był to ogromnie ważny dla mnie dzień, dlatego że mogłem towarzyszyć też tym młodym ludziom na drodze ich poznawania Pana Boga. Stworzyliśmy też takie ankiety, gdzie sami młodzi wypowiadali się, co im dało przygotowanie do bierzmowania. Słyszymy w ich odpowiedziach. Dał mi spojrzenie, nowe spojrzenie na życie. Podczas modlitwy wstawienniczej czułem, jak Jezus żyje w moim sercu. Pogłębił moją wiarę. Na pewno dał mi wiele do myślenia. Oczywiście zmienił trochę podejście do wiary. Nauczyłem się nowej metody modlitwy uwielbienia, której wcześniej nie znałam, bo nie miałem z nią styczności. Mnóstwo nowych doświadczeń oraz pomógł zrozumieć pewne sprawy, z którymi sobie nie radziłam. Teraz wiem, że nie jestem sama i zawsze z jakimkolwiek problemem mogę zwrócić się do taty, czyli Boga Ojca. Moim zdaniem Alfa i Góra Świętej Anny, dlatego że pojechaliśmy też na weekend, jeżeli chodzi o przygotowania do bierzmowania, było czymś cudownym, ale jeszcze bardziej mogłem się rozwinąć na rekolekcjach wakacyjnych, to na pewno przybliżyło mnie jeszcze bardziej do Ojca, ale również i ostatni wyjazd na Annę na 100%, dzięki temu jeszcze bardziej świadomie przystąpię do bierzmowania. To się już dokonało. Tak, zacząłem częściej rozmawiać z Bogiem, zwierzać mu się z wszelkich problemów, zacząłem częściej chodzić do spowiedzi. Wow! Pogłębił moją wiarę i przeżyłam prawdziwą spowiedź. Przygotowanie do bierzmowania zdecydowanie rozwija wiarę. Zbliżyłem się do Boga, jestem wdzięczna. Tak, ten czas poszerzył moje horyzonty, spojrzenie na życie. Dzięki bierzmowaniu zmieniłem swoje nastawienie do Boga. Coś pięknego. Czas przygotowania rozwinął moją wiarę, pozwolił mi na odpowiedzenie sobie na pytania, na które nie znałam wcześniej odpowiedzi. Co ci dał czas przygotowania do bierzmowania? Czy coś ci dał? Tak. Zrozumiałem, że Bóg istnieje. To jest piękne. Kochani, piękne jest to, jak mogę widzieć, jak Bóg działa w młodych osobach. Kiedy pojechaliśmy na Górę Świętej Anny, gdzie wielu młodych się wyspowiadało, czyli doświadczyło czystego serca, doświadczyło mocy Ducha Świętego w trakcie też modlitw wstawienniczych, to kochani, po takiej Górze Świętej Anny na naszą wspólnotę młodzieżową przyszło 17 osób. Przepięknie. Młodzi naprawdę doświadczyli Kościoła, który jest fantastyczny, Kościoła, który jest żywy, Kościoła, który działa, Boga, Ducha Świętego, który jest, który zaprasza do czegoś więcej, który dodaje siły i odwagi. To jest wielka radość, że mogłem to oglądać. I oczywiście mam świadomość tego, że nie wszystko od razu jest takie cacy-cacy, że nie wszystko jest cudowne i idealne. Mam tego świadomość, że dostajemy bardzo wiele darów, gdzieś to później nam ulatuje, wiem o tym. Ale wielką radością było dla mnie to, jak dzisiaj patrzałem na tych 36 młodych ludzi, którzy naprawdę doświadczają tego sakramentu i mogę powiedzieć szczerze, że to są rzeczy, które bardzo mnie spełniają, że to są rzeczy, które bardzo po prostu budują też moją wiarę.
Więc pięknie, pięknie widzieć to, jak Bóg działa, pięknie towarzyszyć młodym ludziom i naprawdę ci młodzi bardzo potrzebują po prostu Pana Boga, a Pan Bóg w ich sercach chce bardzo mocno działać. Pozdrawiam wszystkich po prostu młodych ludzi, jak to ogląda ktoś z bierzmowańców, gratuluję wam serdecznie, ściskam mocno, a wszystkich was, kochani, na drogę naszego bycia z Bogiem błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie z Bogiem!